Wszystkie duchowości w, w Kościele, jakie mamy, mają swoją specyfikę i wyjątkowość. Jest taka prawidłowość życia duchowego, że ludzie, którzy się formują w jakiejś konkretnej duchowości, nie, nie, nie powinni się już formować w innych duchowościach. Czy mogą sobie brać jakieś elementy dla swojego życia duchowego, ale powinni mieć jakąś zasadniczą duchowość, która, której się trzymają. Czyli jak już ktoś jest dominikaninem, no to można brać od jezuitów zasady rozeznania duchowego, ale już nie kształtujemy się w duchowości jezuickiej. No właściwie to jest praktycznie niemożliwe, ale też jest niemożliwe na gruncie katolików świeckich, żeby na przykład jak ktoś jest w neokatechumenacie, równocześnie był w odnowie charyzmatycznej. Że trzeba wybrać jakąś swoją duchowość i ona musi być taką podstawową duchowością, której się wzrasta w swoim chrześcijaństwie. I, i właśnie ta zasada, ona nie obowiązuje w przypadku dwóch duchowości, kapłańskiej i małżeńskiej. Żeby lepiej zrozumieć małżeńską, najpierw może przez analogię powiedzmy sobie parę słów o duchowości kapłańskiej. Czyli kapłan, jak jest świadomy tego, kim jest jako kapłan, swojego miejsca w Kościele, swojej misji, swojej odpowiedzialności za Kościół i, i też tego, kim ma być wobec wspólnoty wierzących, może być w każdej duchowości. Czyli jest jak duchowość kapłańska, która nadaje mu tożsamość i on z tą swoją tożsamością może się opiekować grupą, czy też czerpać z duchowości tej grupy i to może być równocześnie i duchowość, powiedzmy, wspólnoty neokatechumenalnej i duchowość odnowy charyzmatycznej, czy jakiejkolwiek innej grupy, grupy w Kościele. I to jest taka wyjątkowość właśnie tej łaski, łaski sakramentu kapłaństwa, że człowiek jest posłany do różnych ludzi, którzy mają różną duchowość i będąc wśród nich, tą duchowością też przenika, ale właśnie nie tracąc swojej duchowości kapłańskiej, no, którą musielibyśmy dokładnie określić, czym, czym on, ona, ona, ona jest, czy w jaki sposób się wyraża.
I to jest po prostu bardzo ważne, taka pewna uniwersalność, można powiedzieć, powołania i swojego przeżywania kapłaństwa w bardzo różnych, różnych duchowościach, jakie, jakie są w Kościele. I właśnie podobną sytuację mamy w małżeństwie, czyli jeżeli małżeństwo odkryje swoje, swoją duchowość małżeńską i dzięki temu ma pewną tożsamość bycia, bycia niezależną, odrębną wspólnotą, która dla małżonków staje się wspólnotą i powinna się stać najważniejszą, podstawową, głównym punktem odniesienia dla ich życia i też główną wspólnotą, w której idą do Pana Boga i uczą się mi- miłości, żeby być potem gotowymi do, do spotkania się z Panem Bogiem, który jest miłością, to małżonkowie mogą uczestniczyć w, no, w każdej wspólnocie religijnej, jaka jest w Kościele, który, w każdej wspólnocie, która będzie miała jakąś całkiem inną duchowość. I, i czy jest możliwość takiej asymilacji duchowości małżeńskiej z, ducho, z duchowościami, jakie, jakie są, są w Kościele. Nie każda duchowość, jaka jest w Kościele, doprowadzi do odkrycia duchowości małżeńskiej, ale właśnie jeżeli już małżonkowie tą duchowość mają, to mogą, mogą się w każdej wspólnocie odnaleźć i też z niej czerpać. Czyli można by mówić, że jest taki rdzeń ducho-, duchowy właśnie oparty na sakramencie małżeństwa, a potem jeszcze ubogacony jakimiś różnymi doświadczeniami wiary, które można spotkać w Kościele. Ma to też takie swoje praktyczne zastosowanie. Może przykład podam. Na przykład są małżeństwa, które są w jakichś wspólnotach i te wspólnoty tak wciągają te małżeństwa do różnych posług, charyzmatów, po prostu do swojej aktywności, że małżonkowie ulegając temu zatracają poczucie swojej wspólnoty. Czyli bardzo prosty przykład, żona jest jakoś bardziej taka wygadana, jakoś bardziej, bardziej przebojowa, aktywna, dobrze mówi, no to zaczyna mówić konferencje, ewangelizuje, można powiedzieć, jest potrzebna wspólnocie do tego, żeby, żeby właśnie ewangelizować i wszyscy ją podziwiają jako właśnie taką osobę, która no, jest tutaj bardzo sprawna, intelektualnie, czy właśnie językowo i, i można powiedzieć przydatna wspólnocie dla realizowania jej misji. Ale w konsekwencji jest tak, że mąż, który jest informatykiem i który, który po prostu generalnie mało mówi, a dużo siedzi przy komputerze, no może być wykorzystany, czy, czy nagle wspólnota odkryje, że skoro ma taką, takie zdolności, no to może zrobić stronę internetową, ale potem już właściwie nie ma nic do roboty, stronę zrobił, więc siedzi, żona się uaktywnia, działa, a on gdzieś tam, prawda, na końcu, no bo po prostu nie ma żadnych charyzmatów. I, i w tym ten przykład pokazuje, że wspólnoty mogą wciągać małżonków jakby do swoich celów, jak najbardziej słusznych i potrzebnych, ale w ogóle się nie liczyć, a nawet wprost nie dostrzegać, że to są małżonkowie, że oni mają być razem, że mają razem ewangelizować, że, że jeżeli mówią, to mo- mogą mówić jako wspólnota, nawet jeżeli w tej wspólnocie jedna strona jest jakoś bardziej elokwentna, to wcale nie znaczy, że, że, że druga strona nie może dopowiadać, czy po prostu być, być razem, bo, bo, ponieważ są małżonkami i tworzą pewną figurę, która jest tej wspólnocie potrzebna, właśnie figurę małżeńską, która sama, sama mówi przez siebie, przez swoje wspólne życie i jedność, którą w ten sposób pokazuje. I, i, i tego wspólnoty, które, które nie odkryły duchowości małżeńskiej, w ogóle nie mają i takiej wrażliwości, żeby patrzeć się na małżeństwo jako na wspólnotę taką odrębną od, od nich i szanować tą odrębność i jakby nie, jakby nie wyciągać jednej strony kosztem drugiej, nie mają. Czyli też małżeństwo w takich wspólnotach, jeżeli ma swoją duchowość, swoje, czyli też i swoją tożsamość, będzie szło swoim własnym rytmem, będzie się razem angażowało w pewne dzieła, żeby się nie dać rozerwać, żeby nie dać się rozdzielić. I to rozdzielenie się wydaje no, takie całkowicie uzasadnione, ale jest tak naprawdę pewnym niebezpieczeństwem dla małżeństwa i nagle się potem okazuje, że, że po prostu drogi się rozchodzą, że w tym doświadczeniu religijnym druga strona nie chce uczestniczyć, czy po prostu człowiek się czuje dowartościowany przez wspólnotę, ale nie widzi, że współmałżonek jest pominięty i niedowartościowany, że małżeństwo już jest jednym ciałem i ma razem być w kościele i razem przeżywa i też razem się angażować w wie, wie, wiele, wiele spraw, też i w takich, takich pobożnych, ewangelizacyjnych zadań, które które się pojawiają. I, i, to, i to jest właśnie to, to doświadczenie duchowości małżeńskiej, że jak już się je ma, no to się potem bardzo do, dobrze czuje taki moment, w którym gdzieś jesteśmy wciągnięci w coś, co nie służy naszemu małżeństwu, że się gdzieś gubimy, że któraś strona się gubi, że właśnie małżeństwo się gdzieś zaczyna ro- rozchodzić, rozpadać, że się nie rozumie, że nie idzie wspólną drogą, bo właśnie nie jest przyjęte jako wspólnota, która ma jakąś swoją dynamikę, swoją, swoją drogę, swo-, swoje, swoje tempo. Jest tempo wspólnoty, tej szerokiej, w której się uczestniczy, Kościoła, który się konkretyzuje w jakiejś małej wspólnocie, ale nie ma tego tempa małżeńskiego. I duchowość małżeńska jako właśnie duchowość pierwsza, czy powinna być pierwsza, czyli powinna być tą duchowością, która, która jest przede wszystkim przeżywana przez małżonków i dopiero wtedy mogą, mogą bezpiecznie i odważnie angażować się w różne inicjatywy, jakie są w Kościele i formować się w każdej wspólnocie praktycznie bez żadnego wyjątku. Chyba że to była jakaś wspólnota całkiem pro-, propagująca jakieś takie, takie sposób życia, który jest w ogóle nie do pogodzenia z życiem, życiem małżeńskim. Ale po prostu jeżeli to są wspólnoty świeckich, no to takich raczej wspólnot nie będzie, chyba że to jakieś już wspólnoty takie bardziej sekciarskie, które całkowicie jakąś niezdrową naukę głoszą, czyli na przykład jakoś y, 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 atakują, nie wiem, współżycie seksualne małżonków, czyli coś, co jest ważne dla małżeństwa, nagle się okazuje, że jest traktowane jako coś, co jest niepotrzebne, złe, a może nawet grzeszne. To są jakieś sytuacje jednostkowe, rzadko się tak zdarza, ale, ale może być taki przekaz, który właśnie będzie, będzie osłabiał czy niszczył łaskę sakramentu małżeństwa i, i, i mał-, wspólnota małżeńska to już jest świadoma swojego miejsca w Kościele, nigdy takiemu przekazowi nie ulegnie. Czyli to się tak objawia, że na przykład żona się nawraca i mówi mężu, teraz jesteśmy już tak blisko Pana Boga, że może byśmy przestali współżyć. Poświęćmy się jakimś sprawom bardziej, bardziej duchowym. To jest właśnie przykład żony, która się uaktywniła religijnie, ale w jakichś schematach religijnych, czyli w pewnych duchowościach, które gdzieś tam nawet może być są nieobecne, ale już w jej głowie się, się zaszczepiły na przykład duchowości zakonnej i nie jest tego do końca świadoma i zaczyna proponować mężowi właśnie życie poza sakramentem małżeństwa, czyli po prostu tak naprawdę odchodzi od Pana Boga, myśląc, że staje się bardziej pobożną. Czyli duchowość małżeńska, właśnie zwracając uwagę na budowanie więzi przez ciało, przez seksualność, będzie zawsze chroniła małżonków, żeby nie wpadli w jakieś pewne radykalizmy czy fanatyzmy, które są po prostu sprzeczne dla do, do właśnie wyjątkowej drogi małżeńskiej do Pana Boga. Próbuję wyjaśnić, czym się różni duchowość małżeńska od innych duchowości w Kościele i żeby lepiej tą różnicę zrozumieć, musimy jeszcze sobie jeden temat wyjaśnić, mianowicie właśnie specyfiki powołania małżeńskiego. Jest powołanie ogólnochrześcijańskie, czyli ludzie są powołani do życia w Kościele jako chrześcijanie i wtedy przez chrzest wchodzą do tej wspólnoty, formują się, żeby w dojrzały sposób przeżywać po prostu Chrystusa. Natomiast jeszcze w tym powołaniu chrześcijańskim, które mamy po prostu wszyscy bez wyjątku, które jest zbudowane na Chrzcie Świętym, są specyficzne powołania do szczególnego sposobu życia wewnątrz tej wspólnoty chrześcijańskiej. I są takie dwa zasadnicze powołania sakramentalne. To jest powołanie do kapłaństwa i powołanie do małżeństwa. Więc dwa sakramenty komunii. Słowo komunia oznacza, że do przeżywania szczególnej więzi z Chrystusem we wspólnocie Kościoła, do budowania tej wspólnoty Kościoła, właśnie, czyli tej komunii, wspólnoty złączonej z Chrystusem. I teraz mamy powołanie kapłańskie i, i ludzie, którzy odkrywają, że chcą żyć takim powołaniem, mają swoje miejsce dojrzewania, czyli ich powołanie dojrzewa, to są seminaria duchowne. Już od iluś tam wieków, też nie od początku Kościoła, ale już parę wieków mamy tej tradycji. Nikt nie, nie wątpi, nie kwestionuje, że takie, takie środowiska powołaniowe, właśnie rodzące powołanie, rozwijające już pojawiające się powołanie są potrzebne. Czyli mamy bardzo wyraźną świadomość, że trzeba wyjść z tej duchowości ogólnochrześcijańskiej, jakiejś tam, która w danej parafii po prostu jest jakoś bardziej obecna, i, i, i budować właśnie swoją tożsamość kapłańską i swoją duchowość w niezależnym środowisku, które no, wie, jak tą duchowość budować, na czym ta duchowość by miała polegać. I zobaczcie, analogiczna sytuacja z małżeństwem. Mamy powołanie do małżeństwa i to powołanie jest często przeżywane przez ludzi w takiej formie zarodkowej, czyli że no, ktoś się widzi, że chce być mężem, żoną, mieć dzieci, założyć rodzinę, ale jeszcze w ogóle nie umie przeżywać Chrystusa w tym sposobie życia. Jeżeli mu się, jeżeli się go nie nauczy właśnie takiego sposobu życia, no to on nie będzie tego umiał. Będzie umiał żyć jako chrześcijanin, ale nie będzie umiał żyć jako małżonek chrześcijański, nie będzie umiał żyć sakramentem, sakramentem małżeństwa. Więc jest potrzebne środowisko powołaniowe dla małżeństw, można powiedzieć takie seminarium małżeńskie, w którym małżonkowie będą dojrzewali w swoim powołaniu. Będą sobie powoli uświadamiali, na czym polega właśnie wyjątkowość ich życia małżeńskiego. Nam się wydaje też trochę, że, że tej wyjątkowości nie ma. Przy kapłaństwie jakoś jest bardziej jasne, że jest taki wyjątkowy sposób życia, natomiast przy małżeństwie nam się wydaje, że no właściwie no wystarczy takie naturalne doświadczenie życia małżeńskiego, żeby po prostu być małżeństwem chrześcijańskim. To po prostu nie jest prawdą, że, że małżeństwo musi po prostu się nauczyć rozpoznawać Chrystusa i nie jest to wcale takie łatwe właśnie we więzi małżeńskiej. I, i to jest cały proces wdrażania się właśnie w taki sposób życia. Czyli małżeństwo też sakramentalne to jest wyjątkowy sposób życia małżeńskiego, który, który ma jakieś swoje wyjątkowe, wyjątkowe cechy, wyjątkowy sposób też budowania relacji, która wcale nie jest taka sama u innych małżeństw, właśnie czy poza Kościołem, czy nawet takich małżeństw, które no, są w Kościele, ale no, nie są formowane do, do życia w, w małżeństwie. Więc właśnie jest potrzebne y, takie wyjątkowe środowisko y, powołaniowe, które by budziło sakrament małżeństwa. I tak też przy okazji też może taki apel też do Was, bo No jest dużo małżeństw w Kościele, ale właśnie bardzo często jest tak, że te małżeństwa w ogóle nie potrzebują jakiejś szczególnej formacji dla siebie jako dla małżonków i jak są w Kościele, no to każdy tam po swojemu przeżywa, inaczej żona, inaczej mąż swoje chrześcijaństwo, i, a życie małżeńskie gdzieś się tam toczy swoim, swoim torem, właśnie jakby nie, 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 jako wspólnota razem nie dojrzewają do tego, żeby, żeby żyć sakramentem małżeństwa, bo się uważa, że już mamy sakrament, no to już jakby nim żyjemy, bo go, bo go mamy. No to tak, tak nie jest. Tak jakby też było, że przyjmujemy sakrament kapłaństwa i to oznacza, że wszyscy kapłani są święci, bliscy Pana Boga i zajmują się ewangelizacją i są dojrzałymi ludźmi. No to wiemy, że nie, nie są i to od razu się ileś, prawda, przy, przy, przypomni nam sytuacji kapłanów, którzy no, nie dojrzewali, nie dojrzeli do bycia kapłanami, albo nawet nie powinni być kapłanami. I podobnie jest też i w małżeństwie, że jakoś ludzie żyją w małżeństwie, ale może tak żyją, że więcej z tego wszystkiego jest zranień i cierpienia niż radości i szczęścia, albo po prostu żyją w miarę dobrze, ale właśnie w ogóle nie przeżywają jakiejś głębi duchowej i nawet nie szukają tej głębi. Ale są małżeństwa, które właśnie czują, że, że chcą coś więcej dla swojego małżeństwa. Nawet nie wystarczy im takie chrześcijaństwo, że chodzą do kościoła, modlą się, starają się żyć po chrześcijańsku, tylko, tylko chcą jakiegoś bardziej właśnie wyjątkowego przeżywania swojej bliskości z Chrystusem właśnie w, te, w tym nowym duchu, który proponuje właśnie we, we więzi poprzez cielesność tworzenia wspólnoty, w której jest obecny Chrystus, odkrywania, uczenia się, całkiem w inny sposób przeży-, przeżywania wiary, czy rozpoznania Chrystusa w Kościele i właśnie w swojej wspólnocie małżeńskiej. I właśnie te małżeństwa, no byłoby dobrze, żeby się gdzieś odnalazły, gdzieś są rozproszone, bo jak mówię, większość to jest takich małżeństw, że nie szuka i, i akurat y, jakiejś takiej też duchowości małżeńskiej nie potrzebuje, ale jest wiele małżeństw, które, które no, y, czują jakiś niepokój czy jakieś pragnienie y, bardziej in-, intensywnego przeżywania chrześcijaństwa, ale w swojej wspólnocie małżeńskiej, właśnie takiego, którym, gdzie, gdzie Pan Bóg się objawi w ich, w ich życiu małżeńskim i, i będzie razem z nimi. No i jak, jak takie małżeństwa gdzieś są, no to zapraszam, niech się gdzieś ujawnią, niech się zgłoszą, niech, niech dadzą znać o sobie, że, że, że chcą i potrzebują no, żyć jakoś pełniej sakramentem małżeństwa, który mają, ale którego jeszcze nie odkryli.